Siemanko, pochwalę się Wam najnowszą zdobyczą ze sklepu Banggood. Jest to taka śruba mikrometryczna, mikrometr. W sumie nie wiem, jaka jest prawidłowa nazwa. Najczęściej się spotykam z określeniem właśnie śruby mikrometrycznej. Czyli po prostu jest to taki jakby yy, półfabrykat do wykonywania różnych przyrządów pomiarowych lub zderzaków. No i właśnie chciałem tylko parę słów powiedzieć o tym, do czego można wykorzystać taką śrubę. Przez przypadek na nią trafiłem, kosztuje tam parę złotych. Zostawię Wam link w opisie, jeżeli ktoś chciałby właśnie sobie zrobić na przykład zderzak do tokarki, czy na przykład do ustawienia swojej maszyny wykonać liniał wodny. No, zastosowań na pewno można znaleźć znacznie więcej. No i tutaj też pytanie do Was, yy, w jakich sytuacjach spotykacie się z zastosowaniem takiego przyrządu pomiarowego. Może macie jakieś fajne triki albo sztuczki związane właśnie z użyciem tego przyrządu, to piszcie w komentarzach. Ja przedstawię kilka rzeczy, no może nie moich pomysłów, ale moich odkryć, jak można takie coś wykorzystać. Jednym z częściej spotykanych przykładów jest właśnie zderzak do tokarki. Tutaj kolega Graver wykonał sobie sam taką śrubę mikrometryczną. Temat znajdziecie na forum C N C. No ale ogólnie zasada działania jest taka, jak widzicie na zdjęciu, po prostu ustawiamy sobie precyzyjnie wymiar i mamy taki dosyć dokładny zderzak. Ta śruba mikrometryczna tu ma taką nakrętkę w zestawie z drobnym gwintem, która właśnie pozwala założyć nam ją na jakiś przyrząd, no i tą nakrętką sobie przykręcić ją do tego przyrządu. Tak więc tutaj z mocowaniem nie powinno być żadnego problemu, a zasada działania i obsługi jest taka sama jak w zwykłym mikrometrze. Kolejne ciekawe zastosowanie to stół mikrometryczny do jakiegoś precyzyjnego ustawienia, na przykład pod mikroskopem badanego przedmiotu. To znajdziecie sobie wpisując frazę właśnie stół mikrometryczny. Ja do tych stron, które tutaj prezentuję, oczywiście zamieszczę linki w opisie. I znowu jesteśmy na forum, tym razem w temacie wielozadaniowej frezarki z epoksygranitu. Tutaj mamy autora, który dość nietypowej metody użył, aczkolwiek metoda jest opisana w książkach. Niestety nie działają zdjęcia. Jestem bardzo rozczarowany tym, bo chciałem Wam pokazać, jak w prosty sposób wykonać liniał wodny.
Właśnie przy pomocy takiego urządzenia. Według książki, jeżeli zastosujemy metodę wzrokową, to do dwóch setek plus minus jesteśmy w stanie ustawić, a jeżeli dodatkowo jeszcze użyjemy metodę kontaktową, na przykład elektryczną, no to możemy ustawić nawet plus minus jedna setka, czyli całkiem przyzwoicie jak na amatorskie warunki, a liniał wykonujemy na podstawie takiej rynny. To znaczy tak, jak widać, to Google potrafi znaleźć te zdjęcia, ale niestety ich nie powiększa, jak widzicie z prawej strony. Tutaj jest ten przyrząd, czyli stojak i właśnie ta śruba mikrometryczna. A tutaj jest rynna wodna wykonana z rurki P C V. Wypełniamy ją wodą i tak długo kręcimy śrubą mikrometryczną, która ma stożkową końcówkę, tak na szpic naostrzoną, aż nie zetknie się z lustrem wody. Podobno bardzo dobrze jest widać moment tego zetknięcia. No niestety zdjęć Wam nie pokażę, możecie jedynie poczytać temat. Oczywiście link jest w opisie. Dzisiaj więc tak króciutko, ale uznałem, że to jest dosyć ciekawy przyrząd i być może kiedyś staniecie przed problemem rozwiązania jakiegoś precyzyjnego przesuwu, czy precyzyjnego bazowania lub precyzyjnego pomiaru i nie będziecie mieli pomysłu, jak można to rozwiązać. A tutaj mamy właśnie taki, nazwijmy to półfabrykat, który pozwoli, myślę, że rozwiązać wiele różnych problemów. Ok, dzięki Wam bardzo za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej!